Elo, elo, siemandoro, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i oczywiście jestem Michał, to jest kanał Michał Games, no i witam was na najlepszej serii na tym kanale, czyli oczywiście od zera do biznesmena z gry Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście. No i witam was w kolejnym odcinku, w którym będziemy zajmować się tutaj uprawą roli. Na dzisiejszym odcinku mam ogólnie zaplanowaną akcję yy, tutaj siewu. Siew będzie to siew owsa, nie, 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 nie. trzydzieści, to soję będziemy sobie siali. I także już sobie zaczynamy z naszego domku, bo dawno tutaj nie zaczynaliśmy. Wszystko jest w porządku, nic tutaj mnie nie okradnie, ani nic. Yy, dobra, skok przez płotki. Yy, godzina wczesna, żebyście też sobie zobaczyli, jak moja farma fajnie wygląda i... No ta, rzadko gram właśnie yy, tak na tej serii. Znaczy na tej serii ogólnie postaram się yy, grać tak o różnych porach. Kurde, pada nie podłączyłem, ale to już się robi na szybciutko. Ok, padzik jest, możemy lecieć. Free track oczywiście działa. Yy, światełka sobie rozpalimy, koguciki tak samo. Mam nadzieję, że F P S-y nas kochają i nie będzie żadnych lagów. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy sobie na temat yy, farminga dwadzieścia jeden, yy, jak i również na serii po sąsiedzku. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, no to oczywiście serdecznie zachęcam. Kurde, nie to podpiąłem. Miałem przecież oczywiście, że podpiąć yy, tutaj siewnik do zboża, no bo będziemy sobie soję ogarniać. Yy, myślę, że no tak, no bo chciałem kupić przyczepę. Co prawda jeszcze nie mam wypatrzonej, a myślałem, że może coś z modów fajnego, dlatego jeżeli macie jakąś fajną przyczepę, yy, zaraz wam pokażę, jakiego typu mniej więcej mi chodzi. Mm. Tylko sobie to zapniemy. Rzepak. Czy ja tutaj mam nawóz? Czy ja mogę tu nawóz mieć? Zaraz zobaczę tylko. Yy, to tak, od razu wam pokażę. Yy, przyczepy, chodziło mi coś typ, tego typu, takie przyczepy mniej więcej. Yy, oczywiście no może być jakieś fajniejsze, dlatego jeszcze w modach będę szukał, ale jeżeli macie coś, to podeślijcie mi link w komentarzu, a ja jeszcze chciałem sobie wziąć, wejść tutaj na majne siewniki. Yy, aha, bo to jest tylko dodatkowy zbiornik z tego co widzę, tak? Yy, a tutaj mamy... Hmm, Mhm, dobra, dobra. Czyli tutaj nawozu nie mamy. No, mogłem w sumie zrobić akcję taką, co jeszcze nie robiłem, czyli rzucenie <clears throat> nawozu pod korzeń. Ale teraz to już zostajmy przy tym. Dobra, wyłączę sobie, bo... Yy, dobra, ogień. I lecimy sobie. Będziemy sać sobie soję, więc... To nie to. Chwila, bo znowu zrobię coś, co nie chciałem zrobić. Zezwól na tworzenie pól, nie. Yy, ja chciałbym się przełączyć chyba tu. Czy tutaj mogę się przełączyć? Mm, to zaraz zrobimy, jak już dojadę, żeby tutaj na spokojnie wszystko ogarnąć. A może tak zrobimy sobie. Yy, w ten sposób pojedziemy sobie, dobra. I, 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 i chciałem jeszcze tutaj teraz yy, przełączyć się tutaj i zmienić tutaj na oczywiście soję, dobra. Yy, wszystko jest ogarnięte. Yy, sprawdzę jeszcze tylko na szybkości, ile to miało yy, metrów. Yy, cztery metry, dobra, także yy, G P S-a sobie ustawimy na cztery metry i możemy sobie, myślę, yy, teraz już na spokojnie działać. Yy, ok. No tak jak mówiłem, seria tutaj od zera. Zobaczymy, no może, znaczy myślę, że przez ten jeszcze tydzień pociągniemy trochę na spokojnie yy, tą serię. Dobra, czy ja mogę zrobić coś takiego? Yy, nie, dobra. Aha, dobra. Teraz będzie działać? Tak, będzie działać. Ja coś zepsułem, sorka. A, no coś mi tu nie działa. Chwila, jeszcze to tylko poprawię. Dobra, i teraz powinno być good. Kurde, no nie do końca. To będę podnosił. Tak. No dobra, zostawmy przy tej wersji. Już nie będziemy się tutaj y, srali. Srali i grali. Y, Ctrl W oczywiście. Oczywiście sobie z soją. Nowe teksturki są prawdopodobnie na właśnie siewy, więc y, sobie nawet możemy iść ocenić, jak to tu wygląda.
Dobra, to był jęczmień prędzej. Ogólnie to tak, chciałbym trochę pogadać na temat właśnie tej serii, co tutaj dalej będziemy robić. No na pewno tak, trzeba w końcu wymienić y, maszyny i trzeba też w końcu y, no, kupić znowu jakieś pole. Nie mam jeszcze upatrzonego pola, może za chwilkę się zastanowimy, jaki będziemy mieli zasięg. Y, za niedługo konie będą do sprzedaży, ale również mam do sprzedaży jeszcze rzepak oraz jęczmień, ale dalej nie zorientowałem się jeszcze, jakie są ceny do końca. Bo nie mogę sobie przypomnieć, muszę sobie ogarnąć. Jeżeli wiecie, to możecie mi napisać, ja gram na trybie łatwym i z łatwą ekonomią, więc jeżeli wiecie, jakie są mniej więcej ceny na tej oryginalnej mapie Felsbrunna, to byłbym bardzo wdzięczny. No bo tutaj nie mam za dużo czasu, żeby to poogarniać, a fajnie by było, żeby w końcu sprzedać też te, żeby sprzedać te plony. No za niedługo też myślę, że będziemy mieli w końcu nasze jajko, już tam palety się zapełniają, bo myślałem, że one coś się zbagowały, ale troszkę poza odcinkiem sobie na to popatrzyłem i generalnie no jest wszystko w porządku z tym tematem, więc dobra. To pojedziemy sobie w tą stronę. No chciałem teraz trochę z tego G P S-a skorzystać, więc o, myślę, że coś takiego. Yy, dobra. I opuszczamy i lecimy dalej. Ten zbiornik też trochę mnie tu będzie ograniczał w tym yy, promieniu skrętu. No powoli ten, z tego zestawu trzeba by zrezygnować. Jeżeli kupimy sobie ten ciągnik, no i prawdopodobnie to chyba będzie John Deere. No chyba że nie chcecie John Deere'a i chcecie na przykład Claasa, dajcie mi znać w komentarzach, ja oczywiście to yy, sobie rozważę. Jeżeli kupimy sobie John Deere'a, to kupimy sobie tą przyczepę, żeby to fajnie wyglądało, bo chciałem kupować teraz ją, ale przy takim case'ie taka duża przyczepa, myślę, że nie wyglądałaby za dobrze i lepiej poczekać już na tego Johnnego. Yy, na pewno trzeba kupić potem siewnik i to prawdopodobnie będzie chyba Horsch, no bo tak naprawdę nie ma tutaj nic takiego kompromisu pomiędzy, bo to jest ten mały, potem jest Väderstad, ale ja już nim trochę w siedemnastce pracowałem i on nie ma nawożenia od razu. No i dlatego też uważam, że Horsch, ten duży dziewięciometrowy, będzie idealny. Zapas mocy też będziemy mieli na spokojnie, bo ciągnik trzystukonny, no chyba że będę kupował z serii siedem R, bo chciałem z serii sześć R, ale no nie wiem, jeszcze się zastanowię. Możecie mi oczywiście też znać właśnie, no, dać znać w komentarzach i byłbym bardzo wdzięczny, bo ostatnio nic, żadne komentarze się nie pojawiają na serii z od zera. No i szkoda, bo tutaj jednak chciałbym mieć z wami jakiś kontakt, żebyśmy to tą serię prowadzili razem.
Yy, żeby właśnie, żebyście mi i pomogli tutaj to poogarniać. Bo samemu też ciężko, a że wy to oglądacie, no i chciałbym, żeby to ta seria wam się też dobrze oglądała. Wiem, że teraz był taki duży lag spowodowany tym, że yy, po prostu yy, nic się tutaj nie rozwijało. Maszyny są od samego początku. Tam co prawda jakiś siewnik kupiłem, coś tego. No ale to tak naprawdę mm, nie za dużo. Myślę, że w następnym odcinku możliwe, że też zrobiłem sobie siewy i zrobiłem sobie siewy słonecznika na tej jedenastce, bo naprawdę yy, bardzo fajne pole moim zdaniem. Wiem, że w poprzednim odcinku robiłem, ale zrobiłem też sobie nawozy i planuję kupić sobie yy, właśnie rozrzutnik do nawozu, bo nie chcę cały czas tym bredalkiem jeździć, tym bardziej, że teraz dałem go na szerokich oponach yy, z takimi pasami dużymi do rozrzucania i to dużo lepiej moim zdaniem wygląda właśnie na akcji wapno. A tu, no a taki stricte do nawozu, yy, tutaj rozrzutnik będzie mniejszy, dużo fajniejszy, bo nawóz też tak bardzo yy, dużo się go, yy, dużo nie schodzi tego nawozu, więc spokojnie będzie nam na te pola wystarczał jakiś yy, właśnie mniejszy rozrzutnik. Yy, dobra. No i jak kupimy sobie ten siewnik, to to kombajn już mamy kozacki, no to tak naprawdę trzeba będzie ogarniać pola. Yy, opryskiwacz na razie mam, także też na spokojnie. Yy, myślę, że ogarniemy sobie tą akcję. Yy, jeżeli chodzi o nawoz, opryski, znaczy to na chwasty, czy opryski na właśnie nawóz. Zastanawiałem się też, czy nie zrobić jakiejś yy, na przykład takiej akcji las, no ale to bym musiał z kimś robić i bardzo mi się marzy już akcja kiszonka, tylko że to jest bardzo ciężko w moim zasięgu, ponieważ trzeba by kupić biogazownię za prawie siedemset tysięcy z tego, co ja pamiętam, to tutaj jest biogazownia, bo jeżeli nie kupimy tego landu, no sześćset tysięcy prawie, jeżeli tego landu nie kupimy, no to w tym momencie nie będziemy mogli tam sprzedawać. Jest opcja, co też właśnie myślałem, bo można sprzedawać na strychu i tam nie trzeba tego landu kupować, no bo wiadomo, strych to jest jako skup taki. I tam też można kiszonkę sprzedawać, więc można by powiedzieć się w akcję belki z kiszonką. No ale to jest też kwestia, nawet jeżeli byśmy ten sprzęt wypożyczali, chociaż myślę, że to fajne by było, bo yy, robiłem taką mega akcję kiszonka w siedemnastce, ale to polegało na tym, że yy, no, że normalnie sobie kosiłem oczywiście sieczkarnią, dlatego też się zastanawiam, czy yy, po, po prostu yy, nie zrobić teraz z belkami i nie kupować tej biogazowni, tylko sprzedawać na strychu. No prawdopodobnie po niższej cenie, ale i tak no myślę, że sama akcja byłaby całkiem fajna, ale to, to na pewno bym potrzebował kogoś jeszcze. No i na pewno byśmy potrzebowali środków nawet na wypożyczenie, a co dopiero powiedzieć, jeżeli byśmy chcieli ten sprzęt sobie kupić, yy, tak żeby tą akcję robić co sezon powiedzmy, no to będzie bardzo ciężko i też fajnie jakbyście dali mi znać właśnie w komentarzach, czy takie coś ewentualnie wam by pasowało, żeby coś innego zrobić właśnie coś z akcją kiszonką. Planuję też, no mimo że nie mam zwierząt, które stricte wykorzystują siano, to i tak planowałem właśnie zakup jakiegoś yy, jakiejś właśnie przyczepy samozbierającej lub belki będziemy robić, ale raczej przyczepę samozbierającą. No bo i tak zawsze w każdym sezonie staram się robić zboże, no i fajnie było wtedy słomę ogarnąć i ją po prostu sprzedać. To też jest jakiś tam dodatkowy hajs, no bo trzeba szukać tych pieniędzy. Ze samych zbiorów niestety yy, popełniam ten sam błąd co w siedemnastce, czyli próbowałem, znaczy w siedemnastce robiłem tak, że na każdym polu praktycznie to sama uprawa i ją masowo sprzedawałem, co dawało mi tylko krótkotrwały zastrzyk gotówki. I tak samo tutaj robię, tylko że tutaj akurat staram się zawsze na każdym polu coś innego zasiać, taki płodozmian wprowadziłem na tą serię, ale to i tak generalnie no nie jest za dobre dla mojego stanu konta, ponieważ no to jest tylko właśnie w chwili, gdy zrobimy te zbiory i sprzedamy, no to mamy hajs, tak? Kupujemy coś i tak naprawdę później musimy wytrwać bez niczego. Co prawda mamy te konie, ale konie są dopiero co dziesięć dni, więc to jest praktycznie jak ze zbożami, chociaż zastrzyk gotówki jest dużo większy, ale i tak wtedy wydatki są dużo większe, bo zawsze staram się coś za to kupić. No teraz wprowadziłem tutaj kury, które mają między właśnie tymi żniwami i między sprzedażą tych koni i dodać nam oczywiście troszkę właśnie zastrzyku gotówki w takiej nagłej kryzysowej sytuacji, bo w tym momencie zawsze brałem kredyt i to już też, też odsetki nam oczywiście leciały. Dużo bar-, no dużo, znaczy dużo może to odsetki nie biorą, ale no w porównaniu właśnie do tego, że my nie mamy skąd brać tych pieniędzy, to jest ciężko. No gdybyśmy mieli więcej zwierząt, to one by w międzyczasie, między właśnie tymi żniwami nam robiły przychód. No tylko, że też jest problem, że nie mam ani sprzętu, żeby go ogarniać, a samo właśnie ogarnianie zwierząt to też jest naprawdę duży koszt i czas tak naprawdę. Nie mam nawet jak zainwestować w obory, A nim nic takiego, dopiero teraz troszkę rozbudowałem farmę, więc wolałbym jednak pójść właśnie w jakieś akcje, tak jak mówiłem, i akcje typu właśnie kiszonka czy coś takiego, troszkę może mniejszej skali niż kiedyś to robiłem, no bo jak nie kupię sieczkarni, to wiadomo, że to nie będzie to samo. No ale myślę, że to by było całkiem fajna taka akcja i nie tylko, naprawdę różne akcje, czy, czy to pole można by robić, no bo trzcinę też średnio, mieć hajs przynajmniej na wypożyczenie. No można też się bawić w misji, ale to no tak z jednej strony spoko, ale to też nie jest bardzo duży zastrzyk gotówki, jeżeli... No trzeba by to wszystko podliczyć, czy opłaca się robić misję, czy może lepiej wypożyczyć i zrobić akcję na przykład na kilku polach. Ale wymyślać możemy dużo, tak, tylko że problem jest taki, że samemu jest naprawdę ciężko tutaj pogarniać. Dlatego też, o, zapotrzebowanie na strychu, no ale to co, co to jest nic, co by mnie interesowało z pewnością. Jeżeli ceny tu zobaczmy, no moim zdaniem rzepak powinien trochę do dwóch i pół może i pójść. Nie wiem, po jakich cenach chodzi jęczmień, fajnie jakbyście mi napisali, bo tak widzę koło tysiąca generalnie. Co to, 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 to jest? Nie wiem, siano? Ja nie, nie umiem rozpoznać tych ikonek. Siano, bo słoma. No ale nie mam tych rzeczy, no można by też pobawić się właśnie w... No bo albo będziemy się bawić w kukurydzę, bo mamy siewnik do kukurydzy i wtedy robić belki, czy da się? Nie, z kukurydzy chyba się nie da. To z kukurydzy trzeba by wypożyczać kombajn, ale gdybyśmy na przykład robi, kupili sobie kosiarki yy, i wtedy prasą zwijali na kiszonkę i to by była naprawdę fajna akcja. To by było coś fajnego, no i też yy, yy, akcja trawa to bardzo zawsze się mi podobała, tym bardziej, że teraz mamy zajebisty sprzęt z klasa, yy, duże oczywiście yy, tutaj yy, kosiarki. Dlatego no, trzeba pomyśleć, na pewno napiszcie mi jakieś propozycje w komentarzach, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście to zrobili dla mnie. Wiem, wiem, że dacie radę, tylko trzeba trochę zebrać się w sobie, hmm, żeby to ogarnąć. Ja też dla was się staram, jestem zmęczony, ale nagrywam dla was, żebyście mieli też co pooglądać. O, w schowku nic nie ma. Żebyście mieli też co robić w wolnej chwili, jeżeli wam się nudzi, żebyście poglądali. No ale fajnie jakbyście też coś pisali w tych komentarzach, nie? Byłoby na pewno miło, bo zawsze staram się podpisywać coś, jakąś konwersację nawiązać, więc naprawdę liczę na was tutaj, jeżeli o ten temat chodzi. Dobra, my już jesteśmy tutaj ogarnięci.
No i jeżeli mielibyście jakieś pytania na przykład do mnie w stylu coś Q and A, bardzo chętnie bym coś podpowiadał na odcinkach, żeby mieć coś do pogadania. Yy. No dobra, reasumując to wszystko, co powiedziałem tutaj na ten temat. Nic nie zrobimy, jeżeli nie będziemy mieli pomocnika. I dlatego też no, będę kogoś szukał, mam kogoś na oku. Myślę, że ta osoba wie, o kim ja mówię. Też może i nie wie. Dopiero będę się odzywał, jeżeli to ogląda. Yy, chętnie bym kogoś do pomocy wziął, no bo mam Adama. I też by było można go wziąć, ale zgrać kilka osób to już nie jest tak prosto. Ale to dopiero na pewno będę robił wakacje, tak? I to nie na początku, tylko później, bo mówię, na początku pierwszy tydzień, dwa, na pewno nie będę miał czasu, bo mam egzaminy zawodowe, no i będę się tutaj chciał na tym yy, skupić, żeby to poogarniać. O, tutaj patrzcie, rozsiądę się elegancko. No bardzo mi się to w tym free trucku podoba, że zawsze, zawsze było ciężko na przykład zrobić coś takiego, żeby się wychylić, żeby sprawdzić właśnie, czy tutaj wszystko dobrze działa, teraz to nie ma problemu. To jest naprawdę fajna sprawa. Dobra, myślę, że mamy już dwanaście minut odcinka. A właśnie, dajcie mi jeszcze znać, yy, czy na przykład może, yy, no aby zrobić, no bo tak już się zastanawiałem, czy na przykład nie zrobić intra do tej serii. Tak samo jak zrobiłem teraz za po sąsiedzku, bo ona ma, moim zdaniem, intro na po sąsiedzku to jest istny sztos. Jeszcze nie czytałem komentarzy, bo chyba nic nie pisaliście, ale mam nadzieję, że coś napiszecie na temat tego intra, bo kurde, naprawdę mi się mega podoba. Z chęcią bym właśnie jakieś takie intro też zrobił może dla tej serii. Czyli dla serii po sąsiedzku. Nie, dla serii oczywiście od zera do biznesmena. Ale to też trzeba by przysiąść i to jakoś dobrze zrobić. Dajcie znać, czy też byście chcieli takie intro do tej serii. Mm. No i dobra, myślę, że to chyba wszystko omówiliśmy. Czekamy na te pieniądze, żeby pokupować to wszystko, co chcemy i zacząć na konkrecie się rozwijać. Ja będę myślał nad akcjami, bo same właśnie żniwa i to wszystko nie jest ciekawe. Samo granie jest naprawdę fajne i przyjemne, ale no tutaj no, oglądanie z perspektywy was naprawdę może być nu-, nudzące i jeżeli wytrwaliście do tego momentu, no to naprawdę jesteście kozakami i wielki szacun dla was i, i właśnie dziękuję wam za to, bo to widać też, że wtedy jesteście naprawdę prawdziwymi, wiernymi fanami, bo niewiele jest takich osób tak naprawdę, którzy są, są tutaj, bo ich naprawdę to interesuje to, co robię. Niektórzy dają tak dla odczepnego o łapkę czy coś, to i wychodzą. Z jednej strony jest to smutne, no ale no co zrobić, nie? Co zrobić, jak nic nie zrobisz?
Dobra, także myślę, że w tym odcinku to chyba będzie wszystko. Wypowiedzcie się w komentarzach, co sądzicie na temat tych moich pomysłów i co dalej z tą serią. Ja oczywiście standardowo przypominam was o łapeczce w górę, o subskrypcji, ten czerwony przycisk ma być szary i oczywiście jeszcze dzwoneczek, żebyście otrzymywali powiadomienia. No i wpadnijcie na mojego Instagrama i Facebooka, wszystko oczywiście tam w opisie do tego filmu. Ja się z wami żegnam i zapraszam was na kolejne odcinki z tej serii, jak i również z innych serii, które znajdują się na moim kanale. No i trzymajcie się do następnego. Cześć!